Cześć, siemano, witamy Was w kolejnym odcinku.
Cześć wszystkim, po dłuższej przerwie.
<laughs> Dojechał w końcu Janusz.
Dojechał, dojechał.
<laughs> No dokładnie.
Znalazł chwilę czasu i dojechał.
Do tego są moje dzieciaki, jest Patrycja. Wodę w basenie już mają nalaną, parasol rozłożony. Dzisiaj temperatura podobno około 30 stopni, ale powiem Wam, że na pewno tak będzie, bo jest godzina 6 rano, grzeje jak cholera, my już mamy wędki rozłożone. Janusz nawet już jest po pierwszym braniu, złapał leszczyka na Yumi. <laughs> Ogólnie sprawdzona przynęta i będziemy się starali tutaj złapać jakiegoś karpiszonka.
Tak.
Co nam pozostało? Zapraszamy Was do oglądania, zapraszamy Was na film, jak co tydzień. Odpalamy.
Zerknijmy Januszowi do pudełka z góru. Janusz tutaj standardowo namieszane osmo z domieszkiem metod mixa Epidemii Dark, czyli tej ciemnej. Ja też będę szedł w ten kierunek, ale bardziej peletów sobie nasypię. No i tutaj ma też... Co to było, Janusz, ta zanęta? Powiem wam, że Wonder Black
Wonder Black. Wonder Black z takim słodkim peletem, wiesz? Też z osmo.
z takim pelecikiem. A fajnie pachnie, kurde. Powiem, że <laughs> fajnie, fajnie. No. Szkoda, że nie można zapachu przenieść na kamerę, ale może kiedyś.
Ale jeszcze chwilę.
No dokładnie to samo powiedziałem.
Rządzący. Potrzeba.
Ach, kurde, pierwsza rybka u Janusza.
A jakby nie ten, to z nocą przyjeżdża
Yumi, yumi, yumi.
Ty, patrz.
Lechu.
One tak dziwnie biorą.
No, one tam będą waliły w to, no. Szkoda tego tutaj, kurde.
No to jest ciekawe, bo tam może coś być grubszego i weszło w zaczep.
O, idzie, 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 idzie.
O ty kurde.
A poszło trochę, ty. I o co teraz chodzi tutaj?
No widzę właśnie.
Ale jaja. A będzie tak, że chłop jakiegoś gumowca wyciągnę.
A Roki już, on już czuje.
O, idzie. Ja coś pod dnie ciągnę. <laughs> Ale numer, pana to. I co tu mamy? Poszło, pa, ucięło się. A, u mnie kolejne branko, słuchajcie, no od rana mamy co robić tutaj z Januszem. Ale jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Co to jest? Płoć!
Płoć, a to ładna.
No mówię ci, zobacz, zobacz jaka ubarwiona będzie, zobaczysz ty. Bo mówiłem Januszowi, że bardzo pięknie płocie są tutaj ubarwione.
Ty, złota rybka.
To w końcu zobaczymy. Ja, kurde, piękna, ciemna płotka. No ładnie ubarwione są.
No, ale ty naprawdę ładnie.
No mówię, taki chłopie, zobacz, nie? Ciemne są te płocie. Opa.
A jakie żywotne.
<laughs> O, pierwsza dzisiaj.
Brawo. Super, naprawdę ty.
O, dobra, słuchajcie, tak żeby nie było, że kłamiemy, że nie mamy czasu sobie tutaj z Januszem wypić spokojnie browareczka.
Piwka wypić.
Tutaj mamy metodę na metodzie założony Wafters z Osmo Yumi. Powiem wam, że kolor nie ma w ogóle znaczenia, zobaczcie na to. Zrobię rzucik. Ile będziemy czekali na branie.
Plum. Fajne plum.
Zaklipsowane.
To musiałby być pech, żeby teraz nie wzięło, nie? Czekamy.
Weź sobie browara do ręki. <laughs>
<laughs> A tutaj się ten... Patrzcie, zaraz wyładuje. Oj, patrzcie, już jest branie. Zobaczcie na to.
Ja pierdzielę.
<laughs> Ani kurde, no ile to było?
10 sekund.
Ja nie, ja zakładam coś większego, nie? Bo ja nie mam czasu nawet zrobić drugiej wędki. Zobaczcie, druga wędka, urwał mi się zestaw. To, co Janusz tam nagrał, jak ciągnąłem, nie wiem, według mnie to jakiś kamień chyba po dnie albo jakiegoś gumowca ciągnąłem, bo to tak skakało. No i naprawdę nie jestem w stanie zrobić tej drugiej wędki, nie? Janusz troszkę... O, Roki pływa. <laughs> Niech se pływa, nie? Takie wyjazdy są najlepsze. Roki, gonisz ważki? Tak? Gonisz ważki? <laughs> Janusz mi się tam podrzucił i kapra holuje.
Rzuć tam tą przyczynkę, rzuć, rzuć.
<laughs> Nie, żarty, żarty. Ja się cieszę jego szczęściem. <laughs> A kaper, co? Ja, bo widać.
No tak się zachowuje, tak.
Ja.
Ale to nie będzie wielkolud, wiesz?
No to nieważne, wielkolud, nie wielkolud, ale cieszy rybka, no.
Ale z tej głębokiej wody, patrz.
Z tej głębokiej wody, no. Ja, to karp, na stówkę. Gdzie go już masz? A jeszcze kawałek. Ale to będzie kaprzyk, no.
Aha.
Ta, co miał zrobić, to zrobił i tyle, no. Ja, golas.
Tak.
A czekaj, bo ty go masz pod żyłką. Dobra, spoko, kieruj go tu. Ale go pięknie widać tam, ty. To taka czysta woda jest, nie?
Tak.
O, nie trafiłem. Tak, to no, tak, no, jedna kamera i w jednym to jest lipa.
O, ciężko, kamera i to w jednym. Siedzi.
Jest, udało się. A i mamy pierwszego golasa. No, 40 ładna.
40.
Ale kurde, grubawy, co? Nie jest naciśnięty ikrą?
Powiem ci taki no. Nie, nie, czyściutki, fajny.
Nie, mały tłuścioch, nie?
Cześć, zrobisz mi fotkę Wojty.
Jak tata, pewnie, że zrobię. Tak, Janusz, szybka. Czekaj, szybka, szybka foteczka będzie. Nie wiem, żebym ci głowy nie uciął, bo Adam będzie mlaskał. Ciach, jedna, druga. Jeszcze z kąta.
Jest?
Ciach.
Puszczamy.
Puszczamy rybkę do wody. Pierwszy dzisiaj, miejmy nadzieję, że... Zobaczcie, jaka jest czysta woda, normalnie dno widać.
Jak, patrz.
Jak długo, co?
No.
A. Gratulacje.
A, to też poczujesz.
<laughs> Dzieciaków moich nie zabraknie na filmach. Fajnie w basenie, dzieciaki? Nikola, popatrz na tatę, pomachajcie. A zaśpiewajcie piosenkę tacie. Jadą, jadą misie.
La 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 la.
Śmieją im się pysie.
Ha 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 ha.
Ha, ha, ha.
A misiowa prostu sześć i wołają jeszcze je.
Brawo! <laughs> No i historia taka sama jak u mnie. Janusz ledwo co rzucił. <laughs> Zestaw ledwo co do dna doleciał i już to coś miało na uwadze. Zaraz zobaczymy, co tam się za rybka ciągnie. Co, Mysiu? No, wiaderka szuka, wiaderko. Płoć, ale piękna! Uuu, czekajcie chwilę, zobaczycie jaka płoć. Zobaczcie, jaka piękna płoć u Janusza.
A zdrowiutka, fajna.
Zdrowiutka, no. Zdrowiutka, ciemna i zdrowa.
Ty! No. No i do wody.
Zaklęcie przeszło na Janusza.
Dajcie mi spokój, kurde.
<laughs> Teraz on nie odpocznie. Naprawdę, kurde, jak ja miałem branie za braniem, a on stał, to teraz ja stoję, sporadyczne brania, a teraz on naparza.
Ale to ile? 2 minuty?
Ani nie. No ledwo co wędkę.
Po rzucie to tak, to od razu.
No wędkę położył, no dokładnie. Ryby atakują od razu, jak tylko wejdzie. Janusz, emocjonujący hol.
A daj spokój.
<laughs> A Janusz w końcu to wyśrutował, bo już wnerwiony był i... Co to? Leszczyk?
Leszczyk.
Ach, to skubaniec. Myślałem, że chociaż płoć. A u mnie też ładne branie było, tylko byłem pewny, że mnie Janusz zahaczył i dupa. Ale ładne już, co?
Lepszy, tak.
Oj, jest. Ryby nas tutaj w bambuko zaczęły robić, słuchajcie, coraz mniejsze przynęty zakładamy. Jak brały fajnie na początku, to teraz strasznie ciężko jest pozacinać.
Co, płotka?
Płotka, no. Ja, już po grzbiecie widać tym takim pomarańczowym, wiesz? One te grzbiety takie ładne mają, to...
Super. Ale patrz, kuźwa. I na co to jest?
Taka płoteczka. Na tego pomara widzisz?
Aha.
Tego Sonubajta.
Żółty.
Tego żółtego, no. To jest chyba kokos, te żółto-białe to są chyba kokosy, wiesz?
Czyli to nie ma dzisiaj znaczenia.
Nie ma. <laughs>
Słodkie, śmierdzące, wszystko leci, nie?
Ja, dokładnie.
Dobra.
Ło, kurde, słuchajcie, zobaczcie jak grzeje. Palnik, jara. Czapkę zaraz trzeba jakąś ubrać.
Roki!
Jakieś kombinerki tam mam w czapce. I trzeba się brać powoli.
Igły nie miał w tej czapce.
Trzeba się, Janusz, brać powoli za obiad, co? Bo głodni powoli.
O!
Idziemy zobaczyć, co tutaj...
Zapachy już lecą.
Idziemy zobaczyć, co tutaj Patrycja pichci. Ło, jest grubo, powiem wam, zobaczcie. Tutaj już mamy ugotowane ciepłe, ciepłe młode ziemniaki
Widać, jak karpie brały, nie? Z
Z koperkiem.
z koperkiem. Tutaj mamy kapustę zasmażaną na boczku. To sobie w domu zrobiliśmy. I tutaj schabowe i piersi z kurczaka się smażą. Taki obiadek dzisiaj będziemy jedli. Prosto nad wodą.
Co tym razem, Marcin?
Nie mam zielonego pojęcia. Ale branie ładne, wydaje mi się, że to będzie albo jakiś większy leszcz, albo płotka większa. No. To będzie płotka. Bo ładnie bije.
No ciekawe.
O. Albo leszcz, kurde, bo się tam obraca.
A już. Ty, to jest płotka.
Płotka.
Płoć!
Płoć, no. Myślałem, że to leszcz tak błyska.
A to złota rybka.
To kolejna.
Ale ładna.
Kolejna płotka. Zobaczcie, jakie złote te płotki. Normalnie aż pomarańczowe.
Piękne.
No. I skusiła się na Yumi waftersika Method Feeder.
Pięknie.
Koszyczki delikatne po 15 gramów. No bo mówię, nie? Tak kurde te wędki, powiem wam szczerze. Byłem pewny, że też przed chwilą będę miał karpia, była płoć. Ale normalnie takie brania, kurde, piękne robią te płocie, nie?
Tak.
A Janusz ma tą wędkę tam, co masz?
90 gram.
Ile?
90.
90?
No i tak pracuje. Chodź.
No i pięknie. Ja, piękna płotka, no. Kolejna. Złocista rybka. Wow.
No, spora. I też kolorek, zobacz.
Wow. Piękna, no.
Przestań, broń.
Takie, te, nie? Pomarańczowe mają te płetwy i czarne grzbiety, nie?
Dokładnie.
I pomarańczowe oko.
Tu złociutka, fajna.
No, o, ładne, ładne. 12 w południe. Pierwsza. <laughs> Spóźniłem się godzinkę. Mamy godzinę pierwszą powolutku. Przyszedł czas na obiadek. Januszku, smacznego.
Nawzajem.
<laughs> Zobaczcie, co tu mamy. Młode ziemniaczki, koperek, schabowy i kapuchę zasmażaną na młodej kapuście z boczusiem, nie?
Oj, to
Milenko, Nikolko, smacznego.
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 Ja sama.
Nie sama, bo wy tego.
No i ostatnia rybka już chyba na pożegnanie u Janusza, bo pakujemy się powoli. Po obiadku, o, gleba była. O, glebka, glebka. O, leszcz, bo górą idzie i tańczy.
Błyszczący.
No, jak już tam się szkiełko pokazuje, to <laughs> już wiadomo co to, nie?
No.
No, leszczyk.
I powiozą cię windą do nieba.
<laughs> My się już z wami powoli żegnamy, jedziemy do domu, jedziemy się pakować na kolejny gruby wyjazd. Tak jak mówiłem, tydzień czasu, zostało 5 dni, powoli odliczamy. Z Krzychem ruszamy w sobotę, no i będziemy siedzieć, kurczę, dopóki nam się odechce. Mamy na to przeznaczone nawet i 9 dni, jeżeli trzeba będzie. I nikomu się nie znudzi. A wiecie, że my lubimy siedzieć nad wodą, więc na pewno sobie posiedzimy. Będziemy łowili praktycznie na grubo, więc zobaczymy, czy uda się coś złowić. No my się już z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. Siemanko.
Żegnamy się już, Janusz.
Baju, baju.
<laughs> Bye, bye, nie?
Żegnajcie kapry wszystkie.
<laughs> Dzionek udany, co?
My tu po was wrócimy jeszcze, tak.
Ja.
Dzionek udany, żarełko pyszne.
O, pojedzone.
Rybki kolorowe, tak?
Kolorowe, kolorowe.
Tak było.
Dobra, nic. Do zobaczenia, siemanko.
Trzymajcie się zdrowo.